Kończy. I miejmy nadzieję, że tutaj zespół, ale teraz ładna akcja, pięknie tutaj Mateusz Stępin.
Ależ była blisko w tej sytuacji Barycz Sułów, próbował Wojciech Łuczak, próbował dobijać, jak się nie mylę, Jakub Gil.
Oni spełniają, można powiedzieć, oczekiwania.
Teraz nie najlepsze wybicie Grzelczak i jest otwarcie wyniku. Barycz wychodzi na prowadzenie, ale zastanawiam się, Janusz, czy nie jest to trafienie samobójcze.
Oczywiście, jak najbardziej. Numer sześć, Daniel Karol.
Strzelił piłkę,
Doskonałe do, dośrodkowanie wzdłuż bramki tutaj liny.
ale ryknął niczym tenisistki. Tymczasem Gil w polu karnym, broni Racławski, jeszcze dobitka i jest gol!
Piękna bramka.
Barycz Sułów na dwa do zera.
Ale świetna akcja, naprawdę duża dynamika i tam Kuba Gil rzeczywiście no, zakręcił tą defensywą.
Łatwo traci piłkę na rzecz Gila. Janusz Gancarczyk aż szedł z boiska, zdenerwowany, trudno mu się dziwić.
Zdecydowanie. Ale pięknie Gil to zrobił.
Gil bardzo blisko. Zawiesił tę piłkę dość wysoko, sięgnął jednak Wdowiak, jeszcze próbuje. I jest gol Grzelczaka, ale nie ma radości, bo przerywają podniesiona w górę chorągiewka sędziego asystenta.
Ale, ale to, to było właśnie
Pachta będzie uderzał, jednak nie, jednak zagrywa do Łuczaka, Łuczak w polu karnym i jest trzy do zera dla Baryczy Sułów, a na liście strzelców po raz drugi pojawia się nazwisko Wiktora Kacprzaka.
świetna akcja. Gra. O i teraz Smektała.
Grzelczak Smektała, Smektała chyba nie chciał w ten sposób, ale udaje się minąć rywala.
Oj, oj, oj.
Ucierpiał teraz Kevin Racławski, idzie żółta kartka chyba dla Piotra Grzelczaka.
No, poszedł prawą nogą zdecydowanie Piotrek Grzelczak. No, Kotowicz.
Kotowicza, ależ okazja dla Baryczy, trzech zawodników gospodarzy. Kotowicz, szczęśliwie piłka do Michalskiego, Michalski, Kacprzak z hat-trickiem!
Oj. Piękna bramka.
Wiktor Kacprzak po raz trzeci, Barycz Sułów prowadzi z Moto-Jelczem Oława już cztery do zera. No i co? Mówiłem, żeby zostawić Wiktora Kacprzaka na boisku.
Partnerem kanału jest Centrum Sportu Amatorskiego.